Siemano, z tej strony Kingucia, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy sobie tylko War Machine Challenge e, i po prostu i idziemy, mm, no źle wylądowałem, więc jestem w słabym e, miejscówce. E, idę na lepszą miejscówkę. Gdzie? Dobra. Let's go, lecimy. No, mamy tutaj, ja chcę przerobić na Lambo. Dobra, musimy ominąć tą miejscówkę. O, i level nam się wbił. Fajnie. Okej. Jesteśmy na miejscówce, gdzie są te skrzynki Avengers. Będę chciał też nagrać film tylko skrzynki Avengersów. Ale na razie e, nie. Więc tylko bronię War Machine Challenge. O, no i mamy od razu. Dobra, wyrzucamy to. Mamy pierwszą broń. Okej. No, powin-, powinna być gdzieś jeszcze tutaj jakaś jedna skrzynka Avengers.
Dobra. Dobra, czekajcie, nie pijcie, nie pij. Dobra. <coughs> Bardzo dobra. Um, musimy znaleźć jeszcze jedną skrzynię Avengers, tylko... Gdzie? Tam jest. Ktoś już, ktoś ją wziął. Najgorzej. O, zostawił. Mamy jetpack, widzowie, mamy jetpack. Mamy broń, mamy jetpack. Dobra. Dzisiaj muszę sobie naprawić ten samochód. Szybę muszę sobie naprawić tak w ogóle. Dobra. O, i no i widzowie, tak szybko i mamy całą zbroję War Machine. Więc teraz musimy tylko wygrać meczyk i challenge będzie zaliczony. No. Mm. O! Nie mamy medaliona zebranego. Dobra. Zaryzykujemy i pójdziemy po niego. Myślę, że możemy zaryzykować i pójść po medalion. Dobra. Rafcik jest tutaj. I widzowie, um, wpadajcie na shortsa mojego. Nagrałem shortsa, od którego sezonu gracie. Wpiszcie, napiszcie na komentarzach, od którego sezonu gracie. Ja gram od sezonu, no tak, tam napisałem, że od siódmego, ale gram tak, e, gram tak, no, o nie.
Pomiędzy sezonem szóstym, a pomiędzy właśnie tym sezonem siódmym. Ten albo ten sezon, któryś z tych sezonów. Pod koniec sezonu szóstego, gdzieś tak. I następny sezon to będzie bardzo potężny sezon, bo to będzie rozdział drugi. I mam szczerą nadzieję, że powróci boss Midasa i inne rzeczy. Dobra, idzie na po mnie medalion. Dobra. Dobra, mamy medalion. No niestety pompę muszę zostawić, bo challenge to challenge, widzowie. Więc pompy nie bierzemy. Tylko przelatuję tutaj. I mamy skrytkę. I po kolei, widzowie, tak jak zdobędę... Uuu, legend czasik. Tak, tak jak zdobędę postać, skiny z, z karnetu, to też będą wracywały filmy z challenge, więc prawdopodobnie następny film to będzie ym, tylko moce tej, yy, tej babki. No to jest niecelne, totalnie niecelne. Znaczy, on gdzie on wylądował? On wylądował tutaj, tak, tutaj jest. Nie, zginę, zginę. Dobra. Leży.
<clears throat> A czternaście osób jeszcze zostało. Nie, nie miałem żadnej apteczki. Dobra. Mm, czternaście osób. Wbiłem już dwa levele. Znowu jest łatwo wbić levele. Czekajcie. Um, chcę sprawdzić, jak się... Czekaj. Tak. Nie, czekajcie. Nie wiem, jak to się robiło, ale widziałem u Rafy, oglądałem dzisiaj od niego odcinek um, Iron Spider Challenge. To on właśnie... Nie, nie, to nie było u Rafy. Nie, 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 to nie było u Rafy. To było u Migao. Migao nagrywał film. To był film chyba O G sezon drugi powraca właśnie. Um, I on właśnie tak coś jakoś tak używał. E, tak właśnie. O tak. Że jakby tym jetpackiem tak się tylko transportował szybciej. Tak po ziemi może opłacałoby się um, tym jetpackiem latać. No, żeby nie w powietrzu, bo wtedy jesteś łatwy do trafienia. Nie lecimy tam. O, będziemy mieli sobie tutaj tego Tesla. Pójdźmy sobie. Dobra, nie jeździłem dawno Teslą, więc e, pojedziemy sobie Teslą. Jest, jak to się level wbija teraz szybko. Ciągle jakieś wyzwania się robią. Okej, osiem osób. Okej, poszukajmy może jakichś chłopów. Nie, nie, nie wybuch. Ajajaj. Jeszcze mamy tam jeden gejzer i on będzie zaraz wybuchał. Albo, znaczy on już wybuchł, ale...
Zaraz powinien wybór. Oho. Dobra. O. Ale laser. Oj, są apteczki, są apteczki. <clears throat> Trzeci poziom, już będę miał piętnaście gwiazdek tutaj. Tym będziemy mieli chyba już ten. <clears throat> O Jezu, mam trochę chrypę, mi się złapała teraz. Wiecie? <clears throat> Dobra. Może będziemy mieli Iron Patriota od razu. No i by było. No nie. Tam jest. Do top pięć. Aha, więc to jest za medalem. Dobra, on się zabunkrował. Będzie się leczył, ale tak, czekajcie, czy on będzie mógł wyjść tutaj? Mhm. Dobra, let's go. Mm, nie, nie, niestety. Ej, gdzie on ma auga w ogóle? Nie wiem, gdzie on ma auga. No nie, zlecę. No dobra, w sumie mogę tak zrobić. Ym, dobra, dobra, dobra. Ten samochód ma fajny dźwięk.
Chciałbym mieć tu B M K, co jest w sklepie. Jak wyjdę do lobby e, po tym meczu, to wam pokażę jaką. A ktoś będzie na pewno na wyspie, ktoś jest na pewno na wyspie. W ogóle Doom jest niezebrany. Ja, ja mam wszystkie medaliony. Praktycznie jakie... Tylko jedyne mam medaliony. No wiecie, o co chodzi. Mm. Właśnie kogo to jest samochód? Ad Admirala jakiegoś. Pozdrawiam, jakby co, fajny samochodzik masz, jeśli może oglądasz mnie, czy coś. Nie wiem, nie, nie. Ale jeśli oglądasz, to pozdrawiam. To pozdro, pozdro. Fajny samochodzik, ja mam Lambo, ale muszę w ogóle zmienić też malowanie dla mego Lambo. Tam widzę, dobra, kogoś. Tam są, dobra. Mamy te widzowie. Znaleźliśmy ich. Dobra, widzowie, mamy. Wygraliśmy mecz. Dobra, zaliczony, e, zaliczony challenge, tylko War Machine. E, tylko War Machine, bronie, War Machine challenge. Zaliczony, wygraliśmy mecz. E, tylko War Machine challenge. E, bardzo, bardzo O P są te bronie. Powinni w ogóle je znerfić, bo no <laughs> wow, dobra, taki laser oni dostają. Dobra. E, czy, nie, nie będziemy mieli. Nie będziemy mieli War Machine. Czy Iron Patriot. Jeszcze dwa poziomy i potem będziemy mieli Skulkerina do odblokowania. Kolejnego banana. Ja bananów mam trzy. Mam tak, mam agentka skórka. O Jezu, mam agenta skórka, mam. Mam jeszcze yy, Potencjusza Skurkusa. I mam jeszcze, czekajcie, jeszcze mam chyba dwóch mam. Mam tego ze sezonu O G, tego o, banankowca. I no polarnego skórka, no bo to on był za darmo na święta. No, w sklepie chodzi mi chodzi o ten Iron Spider. Drogi strasznie. Na pewno bym go nie kupił. Takiego Deadpoola też. To kiedyś go chciałem kupić. Karol G!
Ej, ale ona jest brzydka i ona jest ogólnie słaba. <laughs> X D. U, jest ta bohaterka nadzieja, bo ja sklepu sprawdzałem tylko na Fortnite G G, bo ze przerwę robiłem. Oj, uff, co nie. O te B M W, one są ładne. O, ten kolor. Ten, to jest chyba um, Midnight? Nie. Purple Night to jest? Nie, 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 nie. Co ja gadam? O, to jest chyba Purple Night. No, coś takiego, bardzo ładne jest to. Ja lubię ogólnie to M dwa i tak w ogóle. Um, dobra, ja sobie wezmę War Machine, więc to tyle z tego odcinka. Wygraliśmy challenge War Machine. Więc to tyle z tego odcinka. Narka.